Cześć, witajcie. Mamy czwartek, zapraszam na Klina. No i jako że mamy czwartek, to oczywiście kontynuujemy sobie serię Jeżeli zdołasz. A na dzisiaj jest bardzo fajny fragment. Jeżeli umiesz przyjąć sukces i porażkę, traktując jednakowo oba, oba te złudzenia. Ale jak to złudzenie? Przecież moje sukcesy czy porażki, one kuźwa nie są złudzeniem, przecież one cieszą i bolą jak kurde nic. No, one nie są fałszywe, one są prawdziwe. Yy, traktor zapycha z pola z ziemniakami za mnie, to może zaczekamy chwilę, bo pewnie będzie go nieźle słychać. <laughs> Na wykresach widzę, że go słychać i to nieźle. <laughs> Dobra. Yy, no, wykopki, kurde, to było coś, nie? Wam powiem. Yy, za dzieciaka się jeździło na wykopki i kartoflami, <laughs> kartoflami rzucało zgniłymi, nie? To kurde, było wyzwanie. Mm, możecie dać znać w komentarzach, czy chodziliście na wykopki za dzieciaka, czy nie, jak to było z tym. Yy, moi drodzy, wracając do filmu, sorry za tę dygresję, ale kto jest ze mną dłużej na kanale, ten wie, yy, że to nie jest najwyższa jakość prowadzenia tych rozmów u mnie. Yy, jeżeli umiesz przyjąć sukces i porażkę, traktując jednakowo oba te złudzenia. Yy, bardzo często jest tak, że kiedy spotka na co, nas coś dobrego, to jesteśmy, wiecie, w niebo wzięci po prostu, ło, nie? Super. Kolejna oczywiście okazja do picia, nie? No bo trzeba opić sukces. A kiedy nas rypnie porażka, no to oczywiście trzeba y, smutki jakoś wyleczyć, no to wiadomo, najlepszy sposób, no to się nachlać albo naćpać, nie? To oczywiście absolutnie tak nie jest. Mm, ale zobaczcie, jak pewne rzeczy, w które my wierzymy, i chcę to podkreślić, chcę, żeby to wybrzmiało, rzeczy, w które my wierzymy, jak bardzo one determinują nasze zachowanie, ba, jak bardzo determinują nasze życie. Bo teraz zobacz, uwierzysz w to, podkreślam, uwierzysz w to, że ogromna firma z ogromnymi zasobami da ci szczęście i spokój dla swojej rodziny, a po piętnastu latach obudzisz się być może już bez rodziny, z tym ogromnym sukcesem, to zobacz, jak, jak Wiara w ten rodzaj sukcesu, jak bardzo ona wpłynęła na twoje życie i na życie twoich bliskich. Więc, kochani, to nie jest tak, że niech każdy wierzy w co chce. Oczywiście, w pewnym sensie niech każdy wierzy w co chce. Ale z drugiej strony to, w co my wierzymy, bardzo często determinuje nasze zachowanie, nasze postępowanie, a to już wpływa na nasze życie i na życie innych. Yy, czy jeżeli osiągniesz jakąś porażkę? Moi drodzy, ja mam czterdzieści lat. Przestałem pić w wieku dwudziestu sześciu lat. Ja zacząłem bardzo wcześnie i bardzo intensywnie. Yy, dla wielu osób, bo w tym wieku, jak ja już mam czterdzieści lat, to już wiecie, no, że ja nie piję, chociaż pewnie nie, dla wielu też sobie mogą myśleć, pewnie sam bym tak kiedyś o sobie myślał, że jestem kompletnym przegrywem, bo <laughs> on nie może pić. Ja tam uważam, że ja już nie muszę pić. Yy, no ale to jest jakby trochę inne nazewnictwo, ale jednak różnicę robi, prawda? Yy, ale kochani, no tak to kurczę wygląda, nie? Yy, sam bym pewnie o sobie myślał, że kurde, no jak teraz spotkanie towarzyskie czy coś, co za przegryw, nie? Masakra jakaś. A tu nagle nie, hej, dla mnie to jest ogromny sukces i to taki job twoja mać sukces. Dla kogoś ktoś, że nie może pić, no to jest kompletna porażka. A tak obiektywnie, my mówimy cały czas o alkoholu, więc summa summarum, no to w sumie nieistotne, nieważne, nie? Ej, kurde, my o używce rozmawiamy. I teraz zobacz, abstynencja czy czynny alkoholizm może być jedno i drugie sukcesem lub, lub porażką. Zależy od punktu yy, siedzenia, tak? Punkt widzenia zmienia się z punktem siedzenia. Natomiast obiektywnie my gadamy o używce. I to samo dotyczy wszystkiego innego. Zobacz, jak masz z samochodami na przykład. Pewne marki określone, one mogą jakby mówić, że o, to jest człowiek sukcesu, a tu coś mu w życiu nie pykło. No, poważnie? I teraz zobacz, jak wiara w to może determinować twoje zachowanie. Ja nie mówię, że na przykład takie Audi, Mercedes, B M W, czy jeszcze jakieś w ogóle dopasione marki, że są złe i dla bufonów i buców. Oczywiście, że nie. Podejrzewam, że to są <laughs> bardzo dobre samochody. I nie ma w tym nic złego. Ale znowu, zawsze należy równoważyć, nie? Jaką cenę płacisz, a płacisz swoim czasem za decyzje, które podejmujesz. Nie? Bo nagle może się okaże, okazać, że kurde, no chyba nie ma sensu, nie? Iść w tą stronę. I teraz, kochani, jeżeli my będziemy, a to też do D D A nawiązuje, cisnęli w stronę sukcesu i to tak bardzo, bardzo, Wierząc, że w końcu kiedyś osiągniemy szczęście, spokój czy jakieś swoje wymarzo- wymarzone rzeczy, to to jest droga kompletnie donikąd, tak? I w sytuacji, gdy my zrozumiemy, że sukces czy porażka są umownymi rzeczami. Ja mam trójkę dzieci i w niektórych państwach, na przykład z tego, co tak trochę wczytywałem we Francji czy w Czechach, to jest spoko, fa- fajnie, super sprawa, nie? W innych państwach, również w Polsce, ej, no coś ci kurde chyba w życiu nie pykło, że ty masz trójkę dzieci, nie? Jak to patologia, nie? Rodzina wielodzietna. No w sumie się zgadza, rodzina wielodzietna, jestem alkoholikiem, wszystko się jest tak, jak ma być. Znowu traktor jedzie. Tym razem pusty jedzie pewnie po następną dostawę. I wiesz, no teraz, kurde, no jak mo- mo- możesz patrzeć na ten sukces, na tą porażkę, wierząc w to? I zgubiłem myśl. Bywa i tak. Yy, zawsze, kochani, za swoje decyzje płacimy. Czasem płacimy naszą uwagą. To są, to są dwa najważniejsze zasoby. Mi chodzi o to, moi drodzy, żebyśmy naprawdę zrozumieli, że sukces i porażka, one, one są pewnym złudzeniem, pewnym umownym złudzeniem, które żeśmy społecznie uznali, że coś jest takie lub takie. I to jest dobre albo to jest złe. Po prostu przyjęte, nie? I nie chodzi o to, żeby się nie poruszać wśród tych zdań, wśród tych słów, czy wśród tych zachowań, które uznajemy za sukces lub porażkę. Tylko chodzi o to przede wszystkim, byśmy te złudzenia w pewnym sensie traktowali jednakowo. Nie? Tak było w tej chińskiej, chińskiej przypowieści e, o szczęściu i nieszczęściu. Tak jak był ten młody chłopak, e, był rolnik, który miał, mm, który miał chyba tam konie czy coś i ten najgorszy, najlepszy koń wybiegł ze stada i wszyscy w wiosce mówili, o, ale ty to masz pecha w życiu. Po tygodniu ten koń wrócił z całym stadem takich, wiecie, dorodnych ogierów. Wszyscy, wow, ale ty masz szczęście w życiu. Potem jego syn na tym koniu jeździł, spadł z konia, połamał sobie ręce. O Jezu, ale ty masz pecha w życiu. Jedyny syn. Miesiąc później wybuchła wojna, wojsko szło, zbierało rekrutów. No i jego syna nie wzięli, bo miał ręce połamane. Ale ty to masz szczęście. Moi drodzy, sukces i porażka jest równie umowny. I o tym trzeba pamiętać i tego balona trochę spuścić, tego kija z tyłka trochę wyciągnąć, bo to też jest droga do wolności. Jeżeli zrozumiemy, że ani dążenie do sukcesu, ani doznanie porażki Nas w żaden sposób nie zwiąże. I tak się nie stanie, jeżeli będziemy pamiętali, że sukces i porażka jest umowny i jest złudzeniem. Po prostu. Mam nadzieję, że udało mi się chociaż spuentować w miarę ten film, bo się na środku się pogubiłem. Czy to sukces, czy porażka? Nie wiem. Siedzi sobie jakiś typ na ławce, gada do kamery. Ocencie sami. Ja Wam życzę dobrego dzionka i do zobaczenia jutro w Klinie. Cześć.